Prawdziwi przyjaciele. Historia o przyjaźni. Pewnego dnia młody człowiek postanowił się ożenić. Przez tydzień wykonywał wszystkie prace domowe, przygotowując się do ślubu. Pewnego wieczoru zwrócił się do ojca. Tato, mam prośbę do ciebie. Nie mam czasu na wszystko sam, więc proszę, oto lista moich przyjaciół dla ciebie. Zadzwoń do nich i zaproś ich na mój ślub. Dobra, synu, odpowiedział ojciec. W dniu ślubu syn podbiegł do ojca i zaczął się oburzać. Tato, prosiłem, abyś zadzwonił do wszystkich moich przyjaciół. Dokładnie to zrobiłem. Ale na mojej liście było pięćdziesiąt osób, a ja widzę tylko piętnaście z nich. Synu, zadzwoniłem do wszystkich, wszystkich pięćdziesięciu osób. Każdemu z nich powiedziałem, że dzwonię na twoją prośbę, że masz teraz kłopoty i potrzebujesz pomocy przyjaciół. I poprosiłem wszystkich o przybycie w tym czasie właśnie w to miejsce. Więc nie martw się, synu. Wszyscy twoi przyjaciele są tutaj teraz.